No, wydaje mi się, że poza pierwszym setem, no to całkiem niezłe spotkanie w naszym wykonaniu. Ten pierwszy set gdzieś źle, wydaje mi się, w ten mecz weszliśmy, straciliśmy koncentrację, przeciwnik odciął na kilka punktów i ciężko się ich goni u nich na hali, bo jednak ten doping i kibiców słychać na hali. A najważniejsze są, że trzy punkty zostają u nas, jadą do Jastrzębia. Drugi, trzeci, czwarty set pełna kontrola i to cieszy. No gdzieś tam po tym pierwszym secie wiedzieliśmy, że musimy troszeczkę podkręcić te bateryjki u nas i gdzieś tam to wyszło. Na pewno przyda się ten mecz, bo już za 2 dni gramy ćwierćfinał Pucharu Polski z Warszawą, gdzie Warszawa na pewno też postawi ciężkie warunki, więc na pewno taki mecz przetarcia z Zawierciem jak najbardziej na plus.
Bardzo dobrze ten mecz odbieram, ponieważ przyjechaliśmy do trudnego przeciwnika, jakimi są bez wątpienia chłopaki z Zawiercia, to jest klasowy zespół. Byli oczywiście troszeczkę osłabieni brakiem Urosza, swojego lidera też, jednego z, ale i tak mają fajnych zawodników, mają kim go zastąpić, więc przyjechali się po nas w pierwszym secie i byliśmy troszeczkę tacy rozkojarzeni, bo też może to zagrało to, że nie mieliśmy już dość długo tak dobrego przeciwnika i dlatego też polegliśmy w tym pierwszym secie dość, dość gładko, ale później była pewna mobilizacja i to było widać od razu na boisku i na tabeli wyników. Więc 3-1 dla nas, bardzo się cieszymy, wywozimy stąd cenę 3 punkty i kierujemy swoje myśli na środowy mecz przeciwko Warszawie.
Przegrywając ten mecz odpadamy z pucharu, nie taki jest nasz cel, my puchar chcemy wygrać, chcemy zdobyć do Jastrzębia i mam nadzieję, że gdzieś zaczniemy ten cel. Zaczęliśmy już, bo nie jeden mecz graliśmy w pucharze, tylko chyba z dwa, ale gdzieś skupmy się teraz na tym środowym meczu. Pamiętajmy, że trzeba go wygrać, że my jeszcze do żadnego Wrocławia nie jedziemy i nie myślmy sobie, że Warszawa przyjedzie i my na spokojnie wygramy łatwo spotkanie, bo jednak oni na pewno też mają jakieś cele w klubie i na pewno też chcą jechać na Final Four Pucharu Polski, więc na pewno szykujemy się na ciężki mecz. No i my, naszym raczej obowiązkiem, raczej z każdym z chłopaków jest takie, żeby ten mecz wygrać i my, wydaje mi się, jako drużyna nie widzimy innego scenariusza.
Trzeba ten mecz wygrać i nie wolno myśleć w ogóle o jakimkolwiek Final Four, zanim się nie wygra ten mecz. A wszyscy wiemy, jak to bywa i w pierwszym covidowym sezonie przyjechał do nas Trefl Gdańsk i spakował nas u siebie 3-1 i to oni mieli jakby uczestniczyć w tym Final Four, a wiadomo, że się nie odbył. No, więc musimy pamiętać, mieć z tyłu głowy to doświadczenie i nie myśleć sobie, że tak, my jesteśmy super fajnym zespołem, fajnie sobie gramy i na pewno w tej dyspozycji, którą jest teraz Warszawa, znajduje się, to pewnie ich pokonamy. Oczywiście, że nic z tych rzeczy, po prostu musimy wyjść skupieni, zrobić swoje, wiemy po co Po co będziemy wychodzić na ten mecz? Cel jest, stawka tego meczu będzie ogromna, wejście do czwórki finałowej Pucharu Polski i chcielibyśmy tam oczywiście się znaleźć i powalczyć o trofeo.
No gdzieś gramy sporo, może <laughs> nie, że nie do, zawsze czasami jak się gra co tydzień, to jest niedosyt meczowy, my gramy sporo tych meczy w ciągu ostatnich dni, więc może taka monotonia gdzieś nas była. Cieszy to na pewno, że gdzieś tam od tego drugiego seta wróciliśmy na ten poziom, który potrafimy prezentować i wygraliśmy to spotkanie za 3 punkty i to jest najważniejsze.
Oczywiście to takie było wczoraj wielkie halo dla wszystkich, ale dzisiaj już koncentrowałem się na meczu tutaj w Zawierciu i na razie jakby nie chcę o tym myśleć, żeby się nie zaprzątać głowę, bo mamy przed sobą bardzo pracowity tydzień, a potem będziemy nad tym główkować, jak po prostu wygrać z Lubę. Więc to oczywiście jest bardzo klasowy zespół i po prostu musimy bez żadnego respektu wyjść i po prostu rozbić ich swoją dobrą grą i awansować do półfinału Ligi Mistrzów, więc dla mnie to jest proste. Oczywiście to nie jest proste do wykonania, ale innego nastawienia nie widzę, żeby po prostu od razu nastawić się w głowach, że my jesteśmy mocni, my pojedziemy tam i u siebie i będziemy walczyć o ten awans i położymy wszystko na parkiecie, żeby ten upragniony awans do półfinału zdobyć.